W cichej liturgii, która jednoczy Ciebie i Twojego kota, akt karmienia jest najświętszą z modlitw. To rytuał zaufania, szeptana obietnica opieki i ochrony. Miska, którą napełniasz taką miłością, zawiera nie tylko jedzenie. Zawiera Twoją intencję, Twoje uczucie, ucieleśnienie Twojej miłości. Ale co, jeśli ten język miłości, tak czysty i pełen dobrych intencji, zostałby błędnie zinterpretowany przez delikatny system Twojego kociego towarzysza? Dziś nie będziemy mówić o błędach, ale o tłumaczeniach. Rozszyfrujmy razem sekrety, które kryją się na dnie miski. Akt jeden. Dar stołu, niewinna zdrada. Dla Twojego kota każdy element, który spada ze stołu, nie jest przysmakiem, lecz zagadką, której jego organizm nie potrafi rozwiązać. Oferując, z najlepszymi intencjami, mały kawałek sera, plasterek pikantnego kurczaka, skórkę pizzy lub kawałek chleba. Wierzymy, że dzielimy się chwilą przyjemności, włączając naszego kota do naszego własnego rytuału karmienia. Kot jest bezwzględnym mięsożercą. To nie preferencja, to biologiczny dekret zapisany w jego D N A od tysiącleci. Jego układ pokarmowy, wątroba, nerki, wszystko zostało zaprojektowane z precyzją szwajcarskiego zegarmistrza, aby przetwarzać białka i tłuszcze pochodzenia zwierzęcego. Kiedy oferujemy ludzkie jedzenie, bogate w węglowodany, przyprawy takie jak czosnek i cebula, laktozę czy konserwanty, dajemy jego organizmowi kod, którego nie potrafi odczytać. Ta niezdolność do metabolizowania generuje wewnętrzny stres, niewielki, cichy stan zapalny, który dzień po dniu kumuluje się niczym ziarenka piasku w delikatnym mechanizmie. Kot żyje w świecie stałości i przewidywalności. Pokarm, który otrzymuje, powinien być źródłem bezpieczeństwa i pożywienia. Wprowadzając te obce elementy, nawet w niewielkich ilościach, łamiemy tę przewidywalność. Jego ciało wchodzi w subtelny stan gotowości. Ten dyskomfort żołądkowy, swędzenie skóry, letarg, który czasem przypisujemy wiekowi, mogą być echem układu pokarmowego, który czuje się stale atakowany i zdezorientowany. Kot nie rozumie, dlaczego źródło miłości, ty, oferujesz mu coś, co powoduje dyskomfort. Prawdziwa miłość nie polega na dzieleniu się talerzem, ale na szanowaniu talerza, który natura dla niego stworzyła. Dbanie o kota oznacza zrozumienie, że miłość czasami oznacza powiedzenie nie naszym własnym impulsom do dzielenia się wszystkim. Akt dwa. Mit pełnego garnka, milczenie instynktu. Garnek, który jest zawsze pełny, niekoniecznie oznacza serce, które jest zawsze szczęśliwe. Często symbolizuje on duszę śpiącego myśliwego. Dbanie o to, by miska z jedzeniem zawsze była pełna. To gest wynikający z naszego lęku przed niedoborem, z pragnienia, by nigdy nie był głodny.
Postrzegamy pełną miskę jako symbol nieustannej obfitości i troski. Mózg kota jest zaprogramowany na potężny cykl: polowanie, łapanie, jedzenie, odpoczynek. Cykl ten uwalnia kaskadę hormonalną dopaminy i serotoniny, generując satysfakcję, poczucie celu i dobre samopoczucie. Miska z jedzeniem, która jest zawsze dostępna, przerywa ten odwieczny cykl. Jedzenie traci swoją wartość nagrody. Przestaje być ukoronowaniem wysiłku, stając się jedynie wszechobecnym i nieciekawym zasobem. Z czasem ten brak stymulacji może prowadzić do głębokiej nudy, a nawet otyłości, ponieważ kot zaczyna jeść nie z głodu, ale z niepokoju lub braku innej aktywności. Samo jedzenie, wystawione na działanie powietrza, utlenia się, traci składniki odżywcze i aromat, stając się mniej atrakcyjne. Dla myśliwego brak ofiary jest poważnym problemem. Pozostawienie pożywienia zawsze pod ręką to jak mówienie do jego najbardziej pierwotnego instynktu: nie jesteś już potrzebny. Może to wywołać poczucie bezużyteczności i frustrację. Otyłość, będąca bezpośrednią konsekwencją tego błędu, jest fizycznym więzieniem. Ogranicza zwinność, powoduje bóle stawów i uniemożliwia bycie zwinnym i eterycznym stworzeniem, do którego się urodził. Nadmierna troska w tym przypadku podważa istotę bycia kotem, wpływając na jego pewność siebie oraz samopoczucie fizyczne i psychiczne. Karmienie nie polega na wypełnianiu przestrzeni, lecz na rozpalaniu iskry. Zmień posiłki w wydarzenie, rytuał z ustalonymi godzinami lub użyj zabawkowych karmników. Oddaj hołd myśliwemu, który mieszka w twoim aksamitnym towarzyszu. Akt numer trzy. Tajna kwatera główna, ignorowanie zewu dziczy. Twój kot nosi w sobie wspomnienie pustyni, a stojąca woda w misce rzadko potrafi ugasić to dawne pragnienie. Często myślimy, że wystarczy podać tylko suchą karmę i miskę wody. Często nie zdajemy sobie sprawy, jak mało nasz kot tak naprawdę pije w ciągu dnia. Przodkowie kota domowego ewoluowali w suchych środowiskach, gdzie głównym źródłem nawodnienia była wilgoć zawarta w ich ofiarach, takich jak małe gryzonie i ptaki. Dlatego rozwinęły naturalny instynkt niskiego pragnienia. Po prostu nie odczuwają potrzeby picia wody tak często jak my. Sucha karma dla kotów zawiera tylko około dziesięć procent wilgoci, podczas gdy naturalna ofiara zawiera jej ponad siedemdziesiąt procent. To chroniczne odwodnienie wywiera ogromne i ciągłe obciążenie na nerki kota i cały układ moczowy. Przewlekłe, łagodne odwodnienie to niewidzialny wróg. Nie wywołuje natychmiastowej paniki, lecz ciągłe uczucie niepokoju. Jest główną przyczyną wielu chorób nerek i układu moczowego, które dotykają koty, zwłaszcza starsze.
U kota ten stres fizjologiczny przekłada się na poczucie, że coś jest nie tak z jego organizmem, dyskomfort, którego nie potrafi zakomunikować. Ból podczas oddawania moczu lub tworzenie się kryształów to przerażające doświadczenia, które mogą sprawić, że kot zacznie kojarzyć kuwetę, miejsce wrażliwe, z uczuciem bólu, łamiąc fundamentalny filar jego poczucia bezpieczeństwa. Najlepszym sposobem na zapewnienie kotu wody jest jedzenie. Karma mokra, czy to w saszetkach, czy w pasztecie, nie jest luksusem, lecz niezbędną koniecznością. To najbardziej pełen miłości i skuteczny sposób na oddanie hołdu jego pustynnemu dziedzictwu i ochronę jego nerek, zapewniając mu długie i zdrowe życie. Akt numer cztery. Zmęczenie wąsów, konflikt sensoryczny. Wąsy kota są niczym delikatne czułki, które odczytują świat. Dociśnięcie ich do ścianki miski przypomina usłyszenie ogłuszającego hałasu. Używamy misek na karmę małych, głębokich i z wysokimi krawędziami. Wybieramy je kierując się designem lub praktycznością, nie zwracając uwagi na doznania sensoryczne kota. Wibrysy, czyli wibrysy, to niezwykle wrażliwe narządy dotyku. Każdy mieszek włosowy jest otoczony nerwami i naczyniami krwionośnymi, które przesyłają do mózgu szczegółowe informacje o otoczeniu, prądach powietrza i bliskości przedmiotów. Kiedy kot próbuje jeść z głębokiej miski, jego wibrysy są stale dociskane do ścianek. Ta nadmierna i nieprzyjemna stymulacja powoduje tak zwane zmęczenie wibrysami lub stres wibrysowy. Jest to przeciążenie sensoryczne, które powoduje realny dyskomfort fizyczny i niepokój. Jedzenie powinno być chwilą przyjemności i relaksu. Kiedy miska z jedzeniem staje się źródłem fizycznego podrażnienia, posiłek staje się stresującym zadaniem. Możesz zauważyć, że twój kot drapie jedzenie w misce, aby zjeść je z podłogi, lub zjada tylko środek, zostawiając jedzenie na brzegach, sprawiając wrażenie wybrednego lub grymaszącego. W rzeczywistości desperacko stara się uniknąć dyskomfortu. To negatywne skojarzenie z jedzeniem może zmniejszyć jego apetyt i wywołać niepotrzebne napięcie w jednym z najważniejszych rytuałów dnia. Empatia tkwi w szczegółach. Przyjrzyj się swojemu kotu. Zaproponuj mu płytką, szeroką miskę, niemal jak talerz. Ten prosty gest zmiany pojemnika to mocny sygnał, że rozumiesz i szanujesz jego wrażliwą naturę, zmieniając każdy posiłek w doświadczenie czystego komfortu. Akt numer pięć. Geometria niebezpieczeństwa, profanacja bliskości. W umyśle kota miejsce, w którym je, nigdy nie może być miejscem, w którym się załatwia, ponieważ jest to sprzeczne z najświętszą zasadą przetrwania. Dla wygody, szczególnie w mieszkaniach lub mniejszych pomieszczeniach, miski z karmą i wodą należy umieszczać w pobliżu kuwety. Dla nas to po prostu kwestia organizacji przestrzeni. Instynkt kota podpowiada mu, że odchody i mocz są źródłem zanieczyszczeń i mogą przyciągać drapieżniki lub pasożyty. W naturze kot nigdy nie polowałby ani nie jadł w pobliżu swojej łazienki.
To zachowanie jest niepodlegającym negocjacjom programem przetrwania. Umieszczenie jedzenia obok kuwety tworzy monumentalny konflikt instynktowny. Mózg kota odbiera dwa sprzeczne sygnały. Tutaj jest jego pożywienie i to miejsce jest brudne i niebezpieczne. Ta bliskość generuje przewlekły stres, który może objawiać się na różne sposoby. Kot może zacząć jeść mniej, stać się apatyczny i tracić na wadze. Może pić mniej wody, zwiększając ryzyko problemów z układem moczowym. W niektórych przypadkach może też odrzucać kuwetę, kojarząc ją z jedzeniem i zacząć załatwiać się w nieodpowiednich miejscach. To nie jest niegrzeczne zachowanie. To stan napięcia, próba rozwiązania niemożliwej do rozwiązania zagadki środowiskowej, którą dla niego stworzyliśmy. Czuje się niepewnie na swoim terytorium. Szanuj święte ukształtowanie terytorium kota. Miejsce karmienia powinno być oazą przyjemności, a miejsce oddawania moczu i kału miejscem zapewniającym prywatność i higienę. Trzymaj koty jak najdalej od siebie. W ten sposób nie tylko porządkujesz swój dom, ale także szanujesz umysł i instynkty kota. Akt sześć. Monotonia smaku, dusza pragnąca nowości. Podawanie tego samego jedzenia, dzień po dniu, rok po roku, jest jak żądanie od poety, aby przez resztę życia czytał tylko jedno słowo. Znalezienie karmy, którą kot lubi, i nigdy jej nie zmienianie, z obawy, że ją odrzuci lub że zmiana mu zaszkodzi. Szukamy bezpieczeństwa w rutynie, ale kończymy na narzucaniu monotonii. Zmysł smaku i węchu kota to narzędzia eksploracji i wzbogacania otoczenia. W naturze dieta kota byłaby zróżnicowana i składałaby się z różnych rodzajów ofiar, z których każda miałaby unikalną teksturę i smak. Ta różnorodność nie tylko zapewnia szersze spektrum składników odżywczych, ale także angażuje i stymuluje mózg kota. Brak różnorodności może prowadzić do braku zainteresowania jedzeniem, a także do neofobii u kota, czyli skrajnego lęku przed próbowaniem nowych pokarmów. Ta neofobia staje się poważnym problemem, jeśli z jakiegoś powodu zdrowotnego kot musi przejść na dietę terapeutyczną. Jego niechęć do nowej karmy może stać się kwestią życia lub śmierci. Oferując kontrolowaną i zdrową różnorodność smaków i tekstur od najmłodszych lat, zwłaszcza poprzez karmę mokrą, budujesz bibliotekę smaków w jego pamięci długotrwałej. To sprawia, że kot jest bardziej elastyczny i odporny na przyszłe zmiany. Z drugiej strony, monotonia tworzy sztywny i kruchy system, w którym każda zmiana w schemacie karmienia jest postrzegana jako zagrożenie dla jego bezpieczeństwa. Różnorodność, jeśli postępuje się mądrze, nie jest ryzykiem, a darem. Zmieniaj smaki saszetek z mokrą karmą, oferuj pasztety o różnych konsystencjach. Nie chodzi o ciągłą zmianę karmy bazowej, ale o urozmaicenie sposobu karmienia, dbając o to, by umysł kota był odżywiony tak samo, jak jego ciało. Akt numer siedem. Nagła przemiana, trzęsienie ziemi w ekosystemie wewnętrznym. Układ pokarmowy twojego kota to delikatny i zrównoważony ekosystem, Nagła zmiana pożywienia jest niczym trzęsienie ziemi, które wstrząsa jego fundamentami. Gdy skończy się stara karma, po prostu zacznij karmić nową następnego dnia. Wierzymy, że jeśli nowa karma jest lepszej jakości, zmiana może przynieść same korzyści. Jelita kota stanowią siedlisko złożonej kolonii pożytecznych bakterii, czyli flory jelitowej, która jest idealnie przystosowana do trawienia specyficznych składników jego codziennej karmy. Każdy rodzaj karmy dla kotów ma unikalny skład białek, tłuszczów i błonnika. Nagła zmiana nie daje tej mikroflorze czasu na adaptację. Rezultatem jest ostra nierównowaga, dysbioza, która przeciąża układ pokarmowy, powodując wymioty, biegunkę i ogólne złe samopoczucie. Dla kota rozstrój żołądka to głęboko destabilizujące doświadczenie. Czuje się chory, bezbronny i traci zaufanie do jedzenia, które powinno być jego źródłem siły. Może skojarzyć nową karmę, a nawet ciebie, z tym okropnym uczuciem. To negatywne doświadczenie utrwala się w jego pamięci, utrudniając mu kolejne zmiany żywieniowe. Uczy się, że nowa karma oznacza ból, a to przekonanie może być bardzo trudne do odwrócenia. Delikatność jest kluczem do każdej zmiany w życiu kota. Przejście na nową karmę powinno przebiegać powoli i stopniowo, przez siedem do dziesięciu dni. Zacznij od wymieszania niewielkiej porcji nowej karmy ze starą i zwiększaj jej ilość każdego dnia. Ten akt cierpliwości wysyła jasny sygnał do ciała i umysłu kota. Wprowadzamy tę zmianę razem, bezpiecznie. Mapa bezpieczeństwa w misce. Wszystkie te gesty, pozornie drobne i odosobnione, łączą się z centralnym pojęciem kociej psychologii – mapą bezpieczeństwa. Każdy kot buduje mentalną i emocjonalną mapę swojego terytorium, gdzie każdy zasób, każda rutyna i każda interakcja są klasyfikowane jako bezpieczne lub zagrażające. Karmienie jest punktem kardynalnym tej mapy. Kiedy oferujemy ludzkie jedzenie, umieszczamy na tej mapie punkt zagrożenia fizjologicznego. Gdy miska jest zawsze pełna, usuwamy punkt celu i osiągnięcia. Gdy brakuje wody, rysujemy rozległy obszar chronicznego dyskomfortu. Głęboka miska lub taka w pobliżu kuwety przekształca sam akt jedzenia, epicentrum bezpieczeństwa, w strefę stresu sensorycznego i konfliktu instynktownego. Monotonia i nagłe zmiany tworzą sztywną i kruchą mapę, niezdolną do adaptacji. Każdy z tych błędów to zatem nie tylko niedobór składników odżywczych, to pęknięcie w poczuciu bezpieczeństwa i dobrego samopoczucia kota. Stawką na dnie miski jest spokój ducha twojego kota.
Naszą rolą jest bycie uważnymi kartografami jego świata, dbając o to, aby droga do miski zawsze była podróżą pełną zaufania, przyjemności i absolutnego bezpieczeństwa. Miska kota to coś więcej niż tylko przedmiot. To ołtarz. To codzienna scena, na której kot odzyskuje pewność siebie, odżywia ciało i szanuje lub zapomina o swoim instynkcie myśliwskim. Nauczenie się języka potrzeb żywieniowych kota to najgłębszy sposób powiedzenia. Widzę cię, szanuję cię, kocham cię. Nie chodzi o perfekcję, ale o uwagę. Nie chodzi o poczucie winy, ale o świadomość. Każdy posiłek, który ofiarujesz z tym nowym zrozumieniem, każdy gest przemyślany dla jego dobra, wzmacnia niewidzialną więź, która was łączy. To nieustanna rozmowa, taniec troski i instynktu. A najważniejsze strony zapisane są smakami, zapachami i poczuciem bezpieczeństwa, które zapewniasz mu każdego dnia. Zawsze pamiętaj, każdy kot pisze pamiętnik życia, które z tobą dzieli.